Nagrywaj, nagrywaj. Okej, już.
No już zaczęłam.
Zaczynam nagrywać. Co ty patrzek gadasz?
Ja nie sprawdzam poczty.
Zaczynaj to.
Ja chcę... Dobra, nie pokazuj tego wiewióra chłopaka, dobra. Słuchajcie. Otwieram się. Słuchajcie, bo my mamy taką ważną wiadomość do przesłania, że tamten pierwszy filmik był niestety przez Agnieszkę pomylony i było coś takiego.
Aha. Teraz nie postać.
Tak. <laughs> A i teraz będę udawać Mariolkę.
Au.
Cześć Gabryśka. No, gdzie jedziemy? Na Morze Egeju.
Do kogo mówisz? Ja nie jestem Gabrysia, jestem Aga.
Trzy słowa. <laughs>
Twoja twarz, twoja gęba, twoja, nie twoja, bo ty jesteś
Tak? A ja teraz jem pizzę.
Nie w laptopie. To ja przyprowadzę zaraz sobą przelewać.
Po co?
Bo tamten usunęliśmy, nie pamiętasz?
Mam tak.
Dobra, ulubiony kolor.
Czerwony.
Ulubione zwierzaki.
Jest. Ojej, tak kocham malutki pies.
Ojej, ojej.
<laughs>
Spokojnie, czekaj.
Będę się jeść. Ja uwielbiam Mikę, to jest taki słodki piesek jak mnie. Oddaję mi kakao.
A co mi kakao? To jest moje kakao.
Ja jestem twoim gościem.
Da.
Dobra.
Zapraszamy na twój kanał.
Aha, no tak, mój kanał
Jej twarz.
Heblek, czyli Heblea, Deblek, czyli Heblea, jakbyś nas nie wiedział.
Źle. Dobra.
1, 2, 3. Moje filmiki z twarzą są dosyć słabe, ale teraz z Agą będziemy się razem sponsorować i razem będziemy robić filmiki o Pet Shopach.
Nie!
Aga mówi, że każdy 14-latek, znaczy nie każdy, ale nawet 14-latek potrafi oglądać filmiki z Pet Shopami.
Stawiaj! No bo ja
Więc zachęcamy do filmów, a nie nam.
oglądam i właśnie zrezygnował z tych pet shopów, ale to dopiero jak miał 14 lat. No dobrze.
No. Ale chłopak?
Zaczynam.
A, ładna jestem? To coś mi się wydaje, że włosy sobie jakoś nieładnie umodelowałam. Tak to jestem brzydka na tych moich ujęciach.
O, to śliczna.
<laughs> Schudłam. Tak jak byłam taka...
Nie, wcale nie byłaś, schowaj to policji.
No dobra. Niech ci będzie, dziękuję. Patrzcie, ja byłam na grzybobraniu, zielonego muchomora znalazłam.
Z trzema dziurami.
A, kropki wyrzuciłam.
Na moje łapy.
Kropki wyrzuciłam.
Au.
Tylko niektóre zostały.
A zobaczcie, ten muchomor trzyma w sobie tajemnicę.
Ja wiórki. <laughs>
Sam wiedziałaś.
No jakoś tak.
O, to jest jego tajemnica.
Śmierci! O, ja dalej leżę.
Słuchajcie,
Dobra.
to ty nie czujesz, kiedy leżysz, kiedy stoisz?
Nie. <laughs> Jakoś ciągle chyba.
Bla, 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 bla.
Zdawało mi się, że ciągle siedziałam, wiesz?
No, ciekawe. To są zwariowane. Wariowane, wariowane. Ogólnie to...
Aga teraz nie może pokazywać twarzy. Nie wolno jej. Ale spoko, ja mogę. Jestem tylko ciekawa, dlaczego nie można pokazywać twarzy.
Filmiki, te zwariowane filmiki z Karą będą, że sobie po prostu coś gadamy, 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 gadamy i tak ciągle, a po prostu zwariowane rzeczy gadamy, czyli niektóre są śmieszne wywiady, śmieszne gadanie, śmieszne informacje, śmieszne różne rzeczy, śmieszne... Zagrajmy teraz w karty, których chyba nie mam. Czekajcie, przepraszam. O,
Kiedy będziemy szczęście, a wszystkie wspomnienia zamienimy w lepsze.
moja stopa.
Obiecamy, że kiedyś znajdziemy szczęście, a wszystkie wspomnienia zamienimy w lepsze. Ej, Aga, ale jakby ktoś pisał w twoim filmiku do mnie komentarz, to powiesz mi to? Super. O kurczę.
Spadło mi.
Spadła z nieba.
Z nieba. Z nieba, z nieba, z nieba.
Zepsułam klawiaturę.
O, nie popsułam.
No spoko, spoko.
Nie popsułam.
Dobra, dobra.
Kończymy?
No spoko.
A więc bye, bye.
A ja powiem adios, signorita i senior. No co jest?